Cześć, tu Kuba z YouTube'a. Witam się z wami z garażu. Jest bardzo zimno. Być może dlatego mój głos też jest taki strasznie. Jest chyba temperatura, podejrzewałbym, że jest na minusie, dlatego mam czapkę. Jedyne, to jest jedyna sytuacja, w której czapka jest usprawiedliwiona wtedy, kiedy ćwiczycie w mrozie. <laughs> No i cóż, dziś udało mi się dostać klucze do garażu, także mogę sobie zrobić trening. Czasu mam nie za dużo, ponieważ wstałem trochę późno, o dwunastej umówiłem się z kolegą na jakieś jedzenie, także porobimy sobie jakieś, znaczy ja porobię sobie, wy popatrzycie. <laughs> Nie było mnie tutaj nie wiadomo ile, ciężary już powoli rdzewieją, cholera jasna. Ale najpierw skorzystajmy z największego plusa tego miejsca, czyli odtwarzania e, muzyki na głos. Coś, czego mi brakuje na siłowni, bo jednak fajnie by było móc nie w słuchawkach, tylko e, poprzez jakiś głośnik słuchać muzyki, takiej dobrej muzyki, nie takiej cukierkowej, e, którą puszczają na każdej siłowni. Zawsze wszędzie tylko jedna playlista leci.
Albo umiesz się zachować, albo dzieciak. Najlepiej czujesz się na własnych śmieciach. Elo! Dwie dzielnice, jedno życie, to co na co dzień widzę.
Dobra, ja sobie robię przysiady z hantlem, tak zwane goblet squaty. Jak widzicie, tu hantel wygląda trochę pokaźnie, bo to są większe obciążenia. To jest chyba jakieś pięćdziesiąt pięć, tak mi się wydaje. Dodam tutaj, że obciążenie jest w miarę małe, ponieważ no, samo trzymanie tego ciężaru jeszcze dodatkowo utrudnione tym, że średnica tych całych krążków jest duża, przez co, cię-, przez co ciężar, tak jest, mam przed sobą. E, trzeba dużo bardziej kontrolować wszystko brzuchem. Już troszeczkę mam problem, widzę, z wysławianiem się, już usta mi tak trochę zamarzły.
Latem zaciągam się sto trzydzieści, jest zajebiście. Rachunek za rachunkiem goni. Gdzie jest ratunek, jak komornik ciągle dzwoni.
Kurde, jest tak zimno, że trzymanie czegokolwiek, czyli nie wiem, czy sztangi, czy hantla, czy obciążenia, to jest taki, no nawet bym powiedział, że e, można by to nazwać bólem. No dobra, wziąłem GoProsa. Zobaczymy się, zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Nie chce mi się brać takiej dużej kamery na miasto, a też myślę, że tutaj ten szerszy kąt GoPro będzie lepszy. Tylko ciekawe, jak będzie z dźwiękiem i czy ta kamera się nie zwali. Nie, myślę, że nie, nie powinna. O Jezus Maria. Zobacz.
Co?
No jak będziesz miał mokrą dupę, no niestety.
No daj spokój.
<laughs> To gdzie jest ten nowy burger?
Nie wiem, krakowskie.
Aha, ale nie wiesz dokładnie.
No i tak tam wiele miejsc do parkowania nie ma.
No wiem właśnie. I tak musimy najpierw pojechać zatankować, bo niestety ten tryb R S tutaj <laughs> trochę zjada paliwa.
Wyjeździłeś. No tak. Jeszcze się kółeczka w miejscu kręcą, jak dodasz gazu.
Mm, nie, to, to nie ma przyjemności.
Mm.
Lepiej jak jest droga czysta. Nie? To wtedy można fajnie przełożyć tą moc całą.
No jestem gościem w aucie i nie zadasz mi żadnych pytań.
<clears throat> Ma tak być. To, że przyspieszam, a ona spada, to jest właśnie... To dobrze, to dziesięć punktów dostaje samochód, jak spadnie.
Okej. Okej, okej.
<laughs>
Zadasz to pytanie jakieś?
Konrad, jak ci się podoba... Jak ci się podoba siedzenie? Bo dla mnie jest to pierwszy raz, kiedy mogę...
To takie... To są kubełkowe, tak? Takie rajdowe.
Tak, dokładnie.
Fajne, twarde.
Obicie, welurek. Welurek?
Ja uwielbiam niebieski.
Ja również. Czerwony tryb spalania paliwa jest lepszy.
Mhm.
Co to masz?
I z wydechu też na czerwono?
Z wydechu na czerwono jest wtedy <laughs> czerwono na karcie kredytowej. Powiem ci, że ostra kaszana. Nie, bo chciałem zapłacić kartą. Przykładam kartę. Jest, że trwa, trwa, trwa i nagle, że anulowano. Musiałem gotówką zapłacić. Nie wiem, chyba za zimno jest. Burger King, nowa lokalizacja w Lublinie. Kiedyś Burger King to był chyba taki pierwszy, pierwszy fast food w Lublinie. No, były takie duże kulki. Chodziłeś tam kiedyś?
Tak.
Kurde. Sława, a potem to zamknęli, bo jakieś dziecko tam się chyba zasrało, tak mi się wydaje. Nie?
Nie, tam wszyscy sikali cały czas, więc...
Kulki. Wszyscy lecieli w kulki i zamknęli, no niestety.
Tak.
No tak. Dobra. Dobra, mamy już kolejny dzień. Ja jestem właśnie w trasie do Wrocławia. To są już okolice Piotrkowa Trybunalskiego. E, także zostało mi jakieś chyba dwieście sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt kilometrów. Zrobiłem sobie małą pauzę na stacji, bo już powoli po prostu musiałem skorzystać z W C, no nie będę oszukiwał. E, I kupiłem sobie jeszcze mieszankę studencką. Zawsze jak jestem w trasie czy coś takiego, to e, lubię sobie zjeść orzechy, migdały na przykład, tylko że migdałów niestety nie było, więc kupiłem sobie mieszankę. Jest godzina szesnasta. Ja się zachowuję jak dziecko całe życie, to spokojnie. <laughs> Także jestem na miejscu, jest też Bartek z Polish Fitness Freak. Mamy udawać się, udawać, mamy się, mamy iść na trening z Radkiem z Bycjakherkules, bo w tym momencie Radek czeka z drugim Radkiem, bo tam ich jest dwóch, jakbyście nie wiedzieli. Czekają na weryfikację, ponieważ jeden z Radków bierze udział w zawodach, w debiutach w tym roku, także czekają na ważenie, mierzenie i te różne inne rzeczy potrzebne do, do, do startu. Teraz fajnie by było coś zjeść może, albo odpocząć i w ogóle to się kapnąłem, że przecież wziąłem kompa, tylko że niestety nie mam przecież yy, myszki, klawiatury i zasilacza do komputera. Jest tutaj co prawda monitor, no czy właściwie taki telewizor, mógłbym podpiąć do niego kompa, ale to jeszcze się zastanowię, może coś kupię na szybkości.
Dobra, trzeba zachować energię na trening, to windą polecimy. Czemu to się tak ugięło?
Trochę ciężki jesteś.
Kurde, jak z tobą, z tobą to już będzie ze trzysta kilo.
Masę robisz. Mój drogi, mój drogi, ja jestem leciutki jak piórko.
<laughs>
Czysta redukcja.
Czekaj, jeszcze Freaka zaprosimy do windy. <laughs> Jest freak.
O, siema.
Ale pięknie, klas.
Czyli się wyrobiłeś.
Jo, dałem radę. Raz, dwa.
No dobra, no to czekamy. No na razie. Czekamy.
Gdzie to parking?
Bieda, zapłacił za parking. Znowu. <laughs>
Przejrzałem generalnie na weryfikacjach formy niektórych osób e, i stwierdzam, że raka mają niektórzy, bardzo wodni. Mógłbym śmiało wychodzić teraz na przykład w męskiej i nie byłbym ostatni.
Bardzo wodni.
Wiadomo, każdy, każdy, każdy może wychodzić, bo takie ma prawo, ale trochę szacunku i woda jest straszna.
Mm. Woda.
Nie, nie pijcie wody.
Jemy coś później?
To mówisz po treningu jakaś pizza and pasta?
Jutro jest piecy.
Pizza, a właśnie.
Pasibus ja bym poszedł.
No, pasibus.
Pasibus to jest najlepszy, chłopie, burger.
Dobra, możemy iść, dobra. Właśnie ja słyszałem, no, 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 no.
Sumiennie tam powinienem... Co to jest? Nagrywaj to!
A w ogóle? Co to? Co?
Złamane prawo było.
O kur...
Prawo było, kurwa.
<laughs>
Prawo. I jeszcze skręcił w prawo, o stary. Nie, w ogóle to macie takie bardzo dziwne drogi, stwierdziliśmy z Bartkiem.
Eee.
No to znaczy?
Po pierwsze dziurawe.
No to znaczy myśl, myślałem, że Lublin ma bardzo słaby stan, ale jednak przyjeżdżając tutaj stwierdzam, że
To ty... Nie, to nie jechałeś ulicą Powstańców Śląskich. Kocie łby chyba od czasów, nie wiem, Adolfa się nie zmieniły.
kocioł by, ale gorsze niż w martwym ciągu, czy...
Dużo gorsze.
O kur...
Sebastiany na drodze. Droga z Sebastianów.
Sebastian. No dobra, i co? Jak ci się podoba miejscówka?
No, podest koło lustra jest ryzykowny.
No, szt, szt.
Jest, no, podest koło lustra jest bardzo ryzykowny.
Jeszcze raz? No, w sumie troszeczkę.
Jakaś topa, coś i jest ała i mamy trzy lustra, dwadzieścia jeden lat nieszczęścia.
Będzie bolało. siedem lat, a no. <laughs> Dziękuję bardzo.
Teraz będzie.
Jak ryzykowi na Lexusa przyszło czekać na pasibusa.
Hej, baby.
No dobra, zanim oczywiście skonsumujemy, trzeba nagrać.
Gluten free, gluten free.
Gluten free? Okej. Tutaj słyszę jakieś pierdzenie słodkie.
Wszystko jest
<laughs> Zrób to raz jeszcze. Co to jest?
na posiłku.
Majonez.
Majonez.
Dobra.
Pyszny majonez ulany.
Give me my mayonnaise. Give me my mayo.
Ja bym chciał ketchup.
Dawaj, dawaj.
Ketchup.
Lubisz to?
No i co? <laughs> Lubię. I co, Radosław, polecasz, mówisz, tak?
Tak, mówi, mów, tak, mówiłem właśnie przed chwilą do swojego materiału, na swoim kanale to powiedziałem, to teraz powiem na Kubę.
Na, na swoim kanale, tak?
Te dwa burgery, włoski pastuch, Bebek Junior, najlepsze jak dla mnie, faworyci,
Niczego się nie boisz.
Najlepsze, najlepsze.
faworyci Pasibusa.
The besto.
The best of the burgers.
Kulturka.
No i fajne to jest.
Nie uchwycę tego. Bardzo pięknie tutaj widoczek. Zamarznięte jest. Nie wiem, co to chyba rzeka jakaś. No, z geografii byłem słaby, to dzisiaj nie wypowiem. Ale chyba Odra. Tak mi się wydaje. W każdym razie my już wracamy do hotelu. Lecimy spać, bo jutro trzeba rano wstać.
Dziękuję.
Oj, czuję, że winda będzie zamówiona.
No. Na tym związku się nie zbuduje.
Dobrze, czekam.
Do zoba.
Na razie.
Baw się dobrze.